Podpis elektroniczny kwalifikowany to nie tylko podpisywanie dokumentów mocą prawną, równoważną podpisowi odręcznemu. To także dwie inne funkcje, o których możesz nie wiedzieć. Sprawdź, czy Cię czymś zaskoczę. Cześć, z tej strony Marcin Wysokiński z eSIGN, gdzie każdego dnia pomagamy wdrażać podpisy elektroniczne kwalifikowane w firmach na całym świecie. Jeśli jeszcze nie obserwujesz tego kanału, a chcesz być z wiedzą o e-podpisie na bieżąco, to koniecznie kliknij przycisk subskrybuj. Funkcja pierwsza. Zabezpieczenie dokumentu. Podpisując najpopularniejszy rodzaj dokumentu, czyli plik PDF, ale nie tylko, ponieważ to samo tyczy się plików jak doc, XML i innych, zabezpieczasz dokument przed jego późniejszą edycją. Jeśli ktokolwiek naniesie zmianę w dokumencie, to podpis, który dotyczył pierwotnej wersji, jest niepoprawny. A dla Ciebie będzie to informacja, że ktoś ingerował w dokument. Funkcja druga. Znakowanie czasu. Po zakupie podpisu elektronicznego Certum otrzymujesz do wykorzystania co miesiąc 5000 znaczników czasu, co oznacza, że możesz co miesiąc podpisać 5000 dokumentów ze znacznikiem czasu. Co to jest znacznik czasu? Jest to niepodważalna data i godzina podpisania dokumentu. Jeśli trafiłbyś na sytuację sporną i ktoś chciałby zweryfikować, kiedy konkretnie podpisałeś dany dokument, na przykład ważną umowę, to znacznik czasu daje gwarancję, że data i godzina widniejąca na dokumencie jest nie do podważenia. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, to kliknij proszę łapkę w górę lub zostaw krótki komentarz, dzięki czemu więcej ludzi dowie się ciekawych i praktycznych rzeczy o kwalifikowanym podpisie elektronicznym. Pamiętaj o ściągnięciu naszego bezpłatnego e-booka. Dodatkowo rekomenduję Ci ten film. Dzięki za Twój czas. Bądźmy w kontakcie.